Tutaj mamy mm, pakiet narzędzi, czyli jeden zestaw są to akurat cążki, które zostały wysterylizowane i poddane dezynfekcji, pełnej dezynfekcji w myjce ultradźwiękowej, jak również w autoklawie. Wcześniej, przed przystąpieniem takiej dezynfekcji, ten pakiet wygląda tak. Z jednej strony pasek jest różowy, a z drugiej jest niebieski albo zielony, w zależności od firmy. Po pełnej sterylizacji on zmienia kolor. Dla takiego klienta, który trafia do nas do gabinetu, jest to czytelne. Dla Was jest to czytelne również w pracy. I to też pokazuje pełne bezpieczeństwo, tak, wykonanego takiego pakietu. Te pakiety zawsze powinny być otwierane przy kliencie. Zawsze powinno to być zrobione w rękawiczkach jednorazowych. Do cyklu sterylizacji w autoklawie również wkładamy paski, które pokazują nam, czy ten cykl przebiegł prawidłowo, czy też nie. Każdy ten pasek potem wpinamy do raportu, który jest wypełniany w codziennym, w codziennej pracy gabinetu. Jest to karta kontroli procesu sterylizacji, jest napisana zawsze ilość pakietów, kto wkładał, numer ewidencyjny, ewentualnie uwagi, godzina. Później ten pasek jest przyklejany tutaj na górze i opisywany, który to był cykl sterylizacji. To jest wymagane w ramach kontroli sanepidu. To jest bardzo potrzebne, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w gabinecie. Bezpieczeństwo wasze i każdego klienta, który do nas tutaj trafia. Bo jeżeli taki klient trafia i pokażemy mu taki cykl wykonywanego pełnego procesu, czuje się po prostu bezpiecznie w naszych rękach. Jeżeli chodzi o produkty jednorazowe do manikiuru, no to nie wyobrażam sobie pracy bez rękawiczek od momentu, kiedy zaczynam tą pracę, e, poprzez kiedy ją kończę. Nie wyobrażam sobie pracy bez produktów do dezynfekcji e, powierzchni czy do dezynfekcji mycia dłoni, a jakby choćby wszystkich produktów do myjki ultradźwiękowej i e, autoklawu. Do autoklawu zawsze używamy wody demineralizowanej, tak? E, takiej, która nie popsuje nam e, tego sprzętu, bo miejmy to na uwadze, że ten sprzęt nie należy do najtańszych. Jeszcze mamy pilniczki jednorazowe, które używamy jeden raz. Możemy je dać w prezencie naszemu klientowi albo je wyrzucić. Są jeszcze również inne formy, są na przykład takie metalowe nakładki, gdzie możemy przyklejać jednorazowe stripy o różnej gradacji.